Święty Mateusz kreśli nam dziś w tym przeczytanym przed chwilą fragmencie Ewangelii jedną z tych scen, kiedy podstępni ludzie próbują wystawić Jezusa na próbę. Faryzeusze i zwolennicy Heroda naradzali się, jakby podchwycić Jezusa w mowie. Moi drodzy, można czytać Pismo Święte z nastawieniem, że i tak nic mądrego się tam nie wyczyta. Można chodzić do kościoła, słuchać kazań, katechez, nauk, z jednoczesnym zastrzeżeniem, że i tak wszystko wie się lepiej. Można uważać się za wzorowego katolika i obrońcę wiary, negując jednocześnie zarządzenia, zalecenia i prośby własnego biskupa i zamiast tego, którego Bóg ustanowił głową Kościoła w danej diecezji, słuchać i zachwycać się pasującymi mi akurat teoriami głoszonymi przez pseudoautorytety, przez kapłanów będących o krok od odejścia z kapłaństwa, czy przez grupy, które jedność z Kościołem powszechnym wprost już zerwały. Mniej więcej od marca, kiedy rozpoczął się tak bardzo uciążliwy dla nas wszystkich czas epidemii, jesteśmy świadkami, kiedy jak walec przetacza się przez Kościół polski dyskusja na temat przyjmowania Komunii Świętej. I bynajmniej nie mam zamiaru tutaj nikogo przekonywać, czy lepsza jest komunia na rękę, czy do ust, bo i tak nie jestem w stanie tego zrobić. Dlaczego? O tym za chwilę. Ale proszę zobaczyć, co przez ten czas w Kościele Polskim się stało. Samo słowo komunia, komunio, znaczy tyle, co wspólnota, zjednoczenie. Ciało Chrystusa, które przyjmujemy do naszych serc, ma nas wszystkich czynić jednością. Tymczasem powstały dwa obozy. Zwolennicy jednej i zwolennicy drugiej metody. I o jedności nie ma ani słowa w tym wszystkim. Bo na tych, którzy przyjmują komunię na rękę, od marca wylewane są kalumnie, mówi się, że oni profanują Najświętszy Sakrament, że są świętokradcami, że nie kochają Pana Jezusa, że niszczą tradycję Kościoła. I nic z tego, że głowa Kościoła, biskup, jasno i wyraźnie mówi, że obie formy komu przyjmowania komunii są tak samo uprawnione, tak samo pobożne. My wiemy lepiej.
I to, co ma nas łączyć i jednoczyć, stało się przyczyną podziału w Kościele. Podziału bardzo głęboko wpisanego, bo i u nas, w naszym środowisku, od wielu osób, które przyjmują komunię na rękę, słyszę, że muszą wysłuchiwać od tych, którym chyba wydaje się, że są bardziej pobożni, co ty robisz, jak możesz, opamiętaj się. Postawa podejrzliwości nie pomaga w dojściu do prawdy. Wiara, co tylekroć powtarzał święty Jan Paweł drugi, potrzebuje zrozumienia. Ona prowokuje pytania i bynajmniej nie rozwiewa wszystkich wątpliwości. Proszę zauważyć, faryzeusze pytali, zadawali pytania, ale nie po to, żeby usłyszeć odpowiedź. Oni już dawno lepiej wiedzieli swoje. Oni nie mieli nawet zamiaru przyjąć tego, co im Jezus mówi. Tymczasem wiara, moi drodzy, jest niemożliwa bez zaufania, bez otwarcia na tajemnicę, którą głosi Kościół, bez gotowości do rewizji swoich poglądów i przyjęcia tego, co nauczyciele Kościoła podają. Bóg nie poddaje się naszym testom i eksperymentom. Boga nie może odnaleźć pycha, która stawia człowieka ponad niego. Jakie pytania my zadajemy Bogu? Czy i nam nie przychodzi czasem ochota na takie faryzejskie testowanie Boga i Kościoła? Nauczycielu, wiemy, żeś jest prawdomówny i drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Większej obłudy już nie mogło być, nie dało się. Co innego na zewnątrz, co innego wewnątrz, co innego w sercu. Ale czy i nam nie zdarza się wypowiadać pochlebstw, udawanych zachwytów, obłudnych wyznań? Ile w nas jest nieraz udawania w relacjach z ludźmi, ile masek, a ile prostolinijności i szczerości, nawet bolesnej. Ewangelia mówi, że Jezus przejrzał przewrotność faryzeuszów. Pamiętajmy, że Jezus zna i nasze serca. Widzi nasze gierki. Pomyślmy o tym, co w nas jest podwójne, udawane, zakłamane. Co wymaga leczącego spojrzenia Jezusa. Czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie?
Można powiedzieć najważniejsze pytanie dzisiejszej Ewangelii, które miało totalnie skompromitować Jezusa. Faryzeusze chcą wciągnąć Jezusa na grząski grunt polityki. I Jezus może być bardzo łatwo posądzony, że jest kolaborantem, bo płacenie podatków oznacza finansowe wspieranie rzymskiego okupanta, ale może też być uważany za buntownika, rewolucjonistę, który odmawia, kontestuje panującą rzymską władzę. Co by nie zrobił, będzie źle. Na styku religii i polityki zawsze iskrzyło. I tak jest do dziś, i tak będzie zawsze. Pytania o postawę chrześcijanina wobec polityki są bardzo ważne, bo niestety nieraz nasza wiedza na ten temat jest zlepkiem kilku gazetko- gazetowych sloganów albo głupot krążących po internecie, które niestety uważamy za prawdę. Dlaczego nieraz wierzymy bardziej medialnym mądralom niż nauczającemu Kościołowi, niż papieżowi czy biskupowi, których Bóg ustanowił w Kościele naszymi pasterzami? Czy wówczas nie zachowujemy się jak ci faryzeusze, którzy niby pytają, ale i tak wiedzą swoje? Nigdy w Kościele nie było tylu znawców sakramentologii i nigdy chyba w Polsce nie było tylu tak świetnie wykształconych epidemiologów. Co teraz? Każdy wie swoje. Każdy ma swoje zdanie i każdy chce robić, co chce. Oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. To są słowa, które władcy tego świata bardzo lubią, sugerując, że chrześcijanin ma być bezwzględnie posłuszny każdej władzy. A to nie tak. Całe przepowiadanie Jezusa Chrystusa koncentruje się na głoszeniu Królestwa Bożego. Fundamentem pozostaje prawda, że człowiek należy do Boga. Jezus chciał, aby mu pokazano monetę rzymską i dali mu ją. A on im mówi, patrzcie, tu jest podobizna Cezara, jego napis, to jest jego własność, to mu to oddajcie. Ale w człowieka przecież jest wpisany obraz i podobieństwo Boga. Boga, który nas stworzył, a więc do Boga my należymy. Człowiek należy do Boga. I pierwszą moralną powinnością człowieka jest wierność Bogu, nie komu innemu. Jeśli państwo, polityka, a nawet tak gloryfikowana przez niektórych demokracja, chciałyby zająć miejsce Boga, wtedy chrześcijanin musi powiedzieć twarde nie.
To właśnie na kanwie tej dzisiejszej Ewangelii kilkadziesiąt lat temu swoje non possumus, które przypłacił długim więzieniem, wypowiedział prymas Wyszyński. Na ołtarzach bożych rzeczy cesarskich kłaść nie wolno. Ale chrześcijanin, człowiek wierzący, szanuje doczesną władzę, o ile nie narusza ona jego powinności wobec wiary, wobec Boga. Wobec ziemskiej społeczności, w której człowiek żyje, funkcjonuje. Chrześcijanin nie ma być wiecznym kontestatorem, narzekaczem. Przeciwnie. Powinien czuć się za nią odpowiedzialny, co oznacza konkretnie na przykład płacenie podatków, głosowanie w wyborach, obronę ojczyzny, czy wreszcie podporządkowanie się różnym zarządzeniom, które mają na celu dobro wspólne. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia jest dla nas wezwaniem, dla każdej i każdego z nas, żebyśmy sobie zrobili rachunek sumienia i zapytali samych siebie, czy dbam o jedność Kościoła, czy ją niszczę? Czy tak jak ci faryzeusze, podstępnie pytam, ale i tak wiem lepiej swoje. I na nic papież, na nic biskup, na nic nauczanie Kościoła, bo ja jestem mądrzejszy. Jezus Chrystus wyraźnie prosił Ojca, aby stanowili jedno. I trzeba dziś zapytać, czy my przypadkiem nie jesteśmy faryzeuszami, którzy przykładają rękę do rozbijania jedności? Obyśmy się nigdy nimi nie okazali. Amen.